Cześć! Dzisiaj kręcę dla Was takie oto perspektywy, bo będę Wam pokazywać moją kolekcję lakierów do paznokci, które mieszkają sobie w tym oto pudełku po perfumach. E, już Wam pokazuję, jak to wygląda w środku. I ja sobie je trzymam w ten sposób. One są po prostu tutaj wrzucone. Dla mnie to jest najlepsza metoda, żeby coś znaleźć. I tych lakierów wszystkich mam tyle. Moim zdaniem nie jest to za dużo. Akurat starcza na moje potrzeby i zaraz Wam pokażę je kolorystycznie po kolei. Zacznę od odżywek. E, tutaj mam wszystkie odżywki, które znalazłam właśnie w tym pudełeczku. I po kolei mam tutaj Miss Sporty, którego nie polecam. To jest e, Nail Expert Manicure do zniszczonych paznokci, taki sobie. Sally Hansen Mega Shine. Fajne, z tym, że dosyć długo schnie w porównaniu do kolejnego, czyli do Seche Vite. Seche Vite kosztuje około trzydzieści złotych z przesyłku, ja zamawiałam na Allegro, no ale daje taki efekt, taki efekt paznokci. No i skończył się mój problem, wiecie z czym? Z odgniataniem się yy, takich, wiecie, od, <laughs> nie mam tych odgniotów, jak rano wstaję, bo ja zawsze maluję paznokcie na wieczór. I teraz po prostu paznokcie mam idealnie lśniące. No, ta odżywka jest świetna i długo trzyma lakier. Zrobię Wam może osobną recenzję na jej temat, jeżeli będziecie chcieli. Później oczywiście mój ukochany Eveline osiem w jednym. Quick Dry z Essence, taki sobie top coat, ten jest nadal lepszy. I tutaj trzy w jednym wysuszacz, przyzwoity całkiem. I teraz już będą lakiery. To oczywiście mi pomaga tutaj prezentować lakiery. <laughs> Najpierw czerwienie. Tutaj mam wibo. Bardzo lubię te lakiery i to jest kolor, już Wam mówię, dziewięćdziesiąt trzy. I to jest taki ładny, um, ładne bordo. Tutaj mam dalej z N Y C. Kolor nazywa się Love Me Red Cream. E, też fajne, ale rzadko go używam, mam go już dwa lata. To jest mój ukochany kolor czerwony z Sally Hansen. Kolor nazywa się Red Carpet. I pokazywałam Wam ostatnio zdjęcie, wrzucę nawet gdzieś to zdjęcie. On ma takie małe, delikatne drobinki, nie wiem, czy będzie je tutaj widać. Takie drobinki czerwone, czyli czerwony lakier z czerwonymi drobinkami. Uwielbiam go. Dalej jest kolejny lakier z N Y C w kolorze, już Wam mówię, Times Square. I to jest szybko schnący lakier. Ale taki czerwono-pomarańczowy, też go lubię. One są dosyć tanie. I kolejny lakier to jest Sally Hans, nie Sally Hansen, tylko Golden Rose dwa sześć dziewięć. E, też taki bordo, ale nie używałam go za często. Jakoś bordo zostawiam sobie chyba na zimę. Dalej kolory takie bardziej e, pomarańcze, róże. Tutaj mam na przykład taki kolor z Miss Sporty. Zobaczcie.
E, on ma, to jest taki koralowy lakier. Wiecie co? <laughs> Ja lubię lakiery z Miss Sporty, ale ten długo schnie i no nie ma, te, nie ma ładnego wykończenia, nie polecam go. Dalej lakier, którego też nie polecam niestety, to jest e, Eveline, nie pamiętam z jakiej już kolekcji, sześć trzy sześć numer, taki, taka pomarańcz, z Color Show właśnie. I wiecie co, on, y, <laughs> nakładam trzy warstwy i nadal nie pokrywa mi całych paznokci idealnie. Nie polecam niestety. Kolejny lakier bardzo polecam, to jest Miss Sporty z kolei, znowu z tamtej kolekcji, ale ten z kolei, ale ten no super wygląda na paznokciach. I to jest kolor, już wam mówię, jeżeli się tu doczytam. Chyba się nie doczytam, bo to się wszystko pościerało. Ale właśnie z tej kolekcji taki najbardziej żywy róż, bardzo fajny. Moja siostra też go bardzo lubi. I ostatni różowy lakier, jaki tu mam, myślałam, że mam więcej, szczerze mówiąc, to jest jakiś taki tani za dwa pięćdziesiąt w ogóle z jakiegoś bazarku. Nie wiem nawet, co to za naklejki. Jeżeli znajdziecie taką buteleczkę, to wam polecam, bo przyzwoicie się bardzo trzyma, no i za dwa pięćdziesiąt taki super odblaskowy kolor. Teraz będzie to, czego mam najwięcej, czyli odcienie niebieskie. Tutaj mam kolor, który uzyskałam sama, do, do, mieszając niebieski lakier z jakimś takim białym z drobinkami French Manicure z, z Miss Sporty chyba. Tak. On mi się nie podobał ten biały i zrobiłam sobie właśnie taki własny odcień, dodając tutaj kilka kropel. Bardzo Wam polecam właśnie kombinowanie w ten sposób. Dalej jest e, morski z Miss Sporty, który muszę kupić ponownie, bo już jest trochę wyschnięty, ale również bardzo go lubię. Kolor to trzy cztery sześć. E, bardzo ładny kolor, często go mam na, na paznokciach. Kolejny również z Miss Sporty, perłowy, e, perłowy, e, taki miętowy, trzysta trzydzieści kolor. Również często możecie go widzieć na moich paznokciach. Ten, który dzisiaj mam, to jest Avon Nailwear Pro i to jest kolor Blue Escape. E, bardzo fajny, bardzo polecam, długo mi się trzyma i tak wygląda. Kolejny jest Golden Rose, którego też niestety trzeba nałożyć kilka warstw, żeby było go dobrze widać. Trzy warstwy to jest minimum, więc go nie polecam. trzysta dwadzieścia dziewięć. Ładniejszy już jest chyba ten z Miss Sporty. E, I kolejny lakier to jest Golden Rose trzy cztery dziewięć, który bardzo, bardzo fajnie wygląda. Również go miałam na paru filmach. Niestety też już mi dosyć zgęstniał, muszę go rozcieńczyć. Także kolekcję lakierów niebieskich mam dosyć sporą. Teraz będą fiolety, które rzadko noszę ostatnio. Pierwszy to jest e, Pretty Color z Golden Rose, numer sto dziewięćdziesiąt trzy. Taki szaro-fioletowy, podoba mi się.
Dalej kolor, którego chyba <laughs> ani razu nie miałam. Golden Rose, fioletowy, sto dziewięćdziesiąt siedem. Ładny, ale wiecie co? Moje ręce wyglądają dosyć sino. Ja chyba jednak wolę go nosić, jak mam opalone dłonie w lato. Dalej kolor, który też rzadko nosiłam, Nasty and Cool z wibo, numer dwieście siedemdziesiąt jeden. Per-, taki perłowo opalizujący, jakoś nie mogę się przekonać. Ten z Revlonu jest bardzo fajny. Efekt takiej galaktyki. W zimę go często nosiłam. E, jak on się nazywa? A, tutaj mam. Zapomniałam, że Revlon ma tutaj. Więc to jest ten kolor. Facets of Fuchsia. E, I powiem Wam, że na paznokciach nie wygląda aż tak ładnie jak w butelce, no ale muszę go wypróbować z tym Seche Vite i spróbować zrobić efekt galaktyki. Ostatni taki wpadający w szary fiolet to jest e, z wibo Extreme Nails sześćdziesiąt jeden. Taki brudny, szary fiolet. Bardzo mi się podobają takie kolory. Dalej są takie inne lakiery: biały, brązowy, czarny. To jest Extreme Nails kolor biały, numer dwadzieścia pięć. Nie za często maluję e, paznokcie kolorem białym, bo jakoś tak e, wyglądają jak pomalowane korektorem moim zdaniem, ale znowu będę go testować z tym nabłyszczaczem. Później kolor brązowy, którego Wam numeru nie podam, bo mi się tu wylał inny lakier kiedyś. E, więc dwa, pięć, coś tam, dwieście pięćdziesiąt chyba, to jest właśnie taki brąz, który rzadko teraz noszę, raczej właśnie na jesień i zimę. Dalej mój ulubiony czarny, mój i mojej siostry, bardzo go polecamy. To jest kolor, jaki to jest kolor? E, zero osiemdziesiąt z Miss Sporty, bardzo fajnie kryje, dwie warstwy są naprawdę e, takiego koloru wystarczające, długo się trzyma, zresztą ma napisane Lasting Color. E, I ostatni Inglot, który mam, to jest lakier, który najdłużej mam. E, nie polecam tego czarnego, tutaj potrzeba z kolei więcej warstw, e, ale, z kolei, <laughs> ale bardzo, na bardzo długo starcza. Ja w ogóle nie lubię lakierów z Inglota za bardzo, e, wolę właśnie te z Miss Sporty, z Golden Rose. No i są przede wszystkim tańsze. Inglot kiedyś był też tani, jeżeli chodzi o lakiery, a tak, ten jest taki sobie. No i pokażę Wam teraz, co mi tu jeszcze zostało. To jest Essence Glam, French Glam. Jeszcze nie używałam niestety tego The French Manicure, więc nie wiem, jak wygląda. Dalej mam taki brokat dosyć duży, dlatego go też rzadko używam, bo ja lubię taki drobniejszy, z Selene. Kolor jest sto siedemdziesiąt jeden. Takie, wiecie, te malutkie butelki, bardzo tanie. Później jest złoty, który lubię, to jest Miss Sporty, kolor trzysta dwanaście. Ja go lubię na przykład jako jeden paznokieć złoty, resztę na przykład czarny.
Dalej jest ukochany Kisses Confetti Nail Polish z H i M. On był w kolekcji świątecznej. W święta kupiłam sobie i mojej siostrze, tak pięknie się mieni. Też myślę, że jakąś galaktykę z tego zrobię. Często go noszę z czarnym. Później mam mój ulubiony, ulubiony brokat z Miss Sporty. Chyba właśnie się okazuje, że mam najwięcej z Miss Sporty lakierów. Z kolekcji Sparkle Touch. I to jest odcień. Czy on ma jakiś odcień? Nie, on chyba nie ma odcienia. To jest po prostu taki, taki brokat. Niebiesko-srebrny. Ręce mi się zaczynają trześć. <clears throat> I Molon Holographics dziewięćdziesiąt pięć. Zamówiłam sobie z Glam Shopu od Hani Digital Girl i wiesz, wiecie co, on naprawdę długo się trzyma i jest taki piękny, piękny hologram. Bardzo fajne lakiery ma firma Molon, myślę, że jeszcze coś popróbuję. Teraz co do akcesoriów. Pilnik szklany pochodzący z Rossmanna, mój ulubiony, najzdrowszy moim zdaniem do paznokci. Dalej mam taki pilnik w panterkę, chyba z Donegala, też go bardzo lubię. Polerka z Anco, już mam ją kilka lat, też niezła. I mój ulubiony wycinak do skórek, czy tam radełko, czy jak to się nazywa, z takiej polskiej firmy. Ja to kupiłam kiedyś na bazarze za pięć złotych i mam to już chyba z cztery lata, słuchajcie. Znacie na pewno to. Rzadko wycinam skórki, ale jak już wycinam, to właśnie tym i to się w ogóle chyba nigdy nie, nie tępi w porównaniu do tych innych. Bardzo Wam polecam, jeżeli traficie gdzieś tą firmę. No i to była moja cała kolekcja. Tutaj się wydaje, że jest tego dużo, ale jak widziałam u innych dziewczyn, to mają zdecydowanie więcej lakierów. E, uważam, że nie mam jakoś tam zbyt dużej ilości. Najczęściej używam czerwonych odcieni oraz odcieni niebieskich. Z tego teraz wychodzi. Bardzo lubię też brokaty i czarne. Do zobaczenia wkrótce. Czekam na Wasze odpowiedzi. Chciałabym zobaczyć, jakie Wy macie lakiery, jakie Wy lakiery polecacie. Pa, pa!